A wszędzie jest, słuchajcie, wszystko o koronacji. Ciasteczka, muffinki, korony do robienia własnego. Słuchajcie, są ozdoby.
Crown on the king, and then he becomes the king, his coronation. So I wonder, Harvey, would you like to come and put the crown on the king? Come on, Harvey. Come on. And we can put the crown on the king. Hold it with you carefully. You can put it on the king. Are you ready? There you go. Thank you.
Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani po majówkowym <laughs> vlogu. Dzisiaj jest siódmego maja? Nie. Jest dziewiątego maja, wtorek po Bank Holidayu, więc yy, i zapraszam Was na takiego, hmm, miał być koronacyjny vlog, ale w końcu nigdzie nie pojechaliśmy. Ale o tym za chwilę. Na razie cofnijmy się do zeszłego tygodnia i mojego myszmaszu, który nam nagrałam.
Close. Close like.
Close it.
Then show to Amber.
Show it, Amber. Oh. <laughs> You have to hold it tight.
So, oh, no you.
Oh, oh no, no. Hold it,
<laughs>
Let it, let it come.
hold it. It's okay, don't.
Oh, she's a bit frightened.
Oh.
In the coming.
Did you like how mommy was driving?
Yeah.
You feel, you feel safe?
Yeah. I see the daddy the coming
Ducky not coming to you.
Yeah, that's waiting to daddy.
Mm-hmm. We're talking how mommy was driving.
They what?
Nice?
Yeah. That's fun.
Ooh, that's a fun.
Yeah.
Do you like doing fun, yeah?
Yeah.
How much fun you like?
Yes.
This? Mommy push us. Faster.
No.
No, no more faster.
So down, mommy.
Slow down.
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. Woo. Slide now.
Are you there, mommy?
It's definitely.
Yes, I'm watching this song.
It's a big one.
Yeah, everyone sing the song.
Singing the song.
Yeah.
You want mommy to drive or daddy to drive? And I drive.
Yeah.
And I want to sit on the front, then daddy have to drive.
No.
Mommy drive?
No.
What?
Mommy, baby, don't be mommy.
Yes, mommy with the babies, yeah?
Yeah.
Very careful, mommy.
<laughs> Very productive. <laughs> How many? Like ten minimum.
It's coming to them.
Yeah.
Are they eating?
Huh?
Look at this daddy. Oh, look, look, his, look, look him, look him. Oh, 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 oh.
It's Daddy.
Daddy, yeah.
Daddy eating. What there?
Oh, this one have only two. <laughs> Prowadzę, słuchajcie. Mąż poszedł po, po mleko do sklepu. Parcel arrive.
Hat for Daddy.
Mhm. <laughs>
What is this? What is this?
There is princess for Anaya too.
Is pajama?
Mhm.
Mm-hmm. Stop scratching, but.
Now for Anaya, princess.
Mm-hmm.
Mm. To wam pokażę, co przyszło. I taka nowa jakaś aplikacja ze sprzedaży online mi się wyświetliła i za tą sukienkę z wszystkimi akcesoriami zapłaciłam funta pięćdziesiąt. To jest y, pierścionek, bransoletka, naszyjnik i kolczyki, klipsy, korona, ta berło, ta <laughs> rękawiczki i ładna bella to ma być. Do tego kupiłam mężowi czapkę i spodnie, ale tylko dlatego, że dostawa była od dziesięciu funtów. Darmowa. No. Zobaczymy, jak Anaya w tym będzie wyglądać, ale wygląda bajecznie. Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani drugiego maja. Jak widzicie, kwiatki już tracą i cała, całe chodniki są na różowo. A jak mówiłam, to długo nie wygląda ładnie, tylko przez miesiąc chyba. W każdym bądź razie mąż chciał mi pokazać już taką mm, ulicę, gdzie po dwóch stronach rośnie i taki ładny się robi korytarz taki, wiecie, ty, z tych kwiatów. Ale chyba się spóźniliśmy, bo wczoraj tak wiało, przedwczoraj, że prawie wszystkie są już łyse. Jak mówiłam, jest drugiego maja, ale u nas już nie mam wolnego. Właśnie idziemy po Arwiego do szkoły. Yy, ale co zrobiliśmy w sumie troszeczkę taką majówkę dzisiaj, bo wczoraj się nie udało. Yy, miałam mieć jazdy, jak mówiłam wam, na jedenastą, ale jednak był odwołany właśnie przez to, że samochód wylądował u mechanika. Ale jechałam dzisiaj z moim mężem, miałam godzinną jazdę i znaleźliśmy nowy park. Muszę wam powiedzieć, że dużo lepiej mi się teraz jechało niż rok temu. Chyba się mniej stresuję i jakoś tak bardziej na luzie i w sumie... Stop! Stop! Stop. We're crossing the road now. Let's go. This way.
Stop running on the
Nie, stop running, Anaya! Widzicie, wszystko na chodniku już jest. Już niedużo zostało na drzewach. Eh, not this way! Not this way! And I have a flower for you! Let's go! Okay. Oczywiście zatrzymaliśmy się powąchać kwiatki.
What flower here?
You have flowers here?
And there, white, white flower.
You have white flower for Anaya.
And there, white flower.
Anaya taking herself.
Mommy, do you see?
Put it back in the fridge.
Back in the fish.
One, two, three, four, five. Once I catch a fish alive. Six, seven, eight, nine, ten. Then I let it go away. Why, why let it go? Because it's <laughs> bite my finger so. Which finger did it bite? This little finger of my right.
Where, where I put?
I don't know. Where do you want to put?
Tam tam.
Put on the top. Uh-oh. Oh, no.
Down. Where did I here?
Mm, nobody here?
Yeah.
Jesteśmy na siłowni.
Nobody here, Mommy.
Dokładnie będą tutaj zajęcia dla Enai z zumby.
Nobody here.
Nobody here?
Yeah.
To mój mąż właśnie się zapisał. Mąż się tutaj też zapisał, ale jeszcze ani razu nie ćwiczył. A my jesteśmy pierwsi na zajęciach. I no, taka sala do zumby. Fajnie, że udostępniają dla dzieci do zabawy. Czy zabawy? Będzie zumba dla dzieci.
Mommy,
Już się zmęczyłaś? You tired already? Huh?
And this.
Oh, you want to take the shoes off?
Yeah.
Okay. Hmm? <laughs> Shaky, shaky.
Ale super zajęcie. Powiem wam, że chyba nie zrozumiem ludzi. Jak mi jest zimno, to widzę ludzi, słuchajcie, w krótkich rękawkach, w japonkach, w shortach. A jak teraz jak mi jest gorąco, to ludzie w puchowych kurtkach, w czapkach. Naprawdę nie rozumiem tego. I to nie jedna osoba. Dużo już widziałam, chyba cztery osoby widziałam w takich mega grubych kurtkach. Anglia! My little babies, where are you? In the car?
My car!
<laughs>
My car!
Get broken?
Yeah, basket.
Then fix it.
I.
<laughs> Huh?
Yeah.
<laughs> My babies, where are you? Hmm. Peekaboo! <laughs> What is this? Where are you hiding? <laughs> Is this a car? Oh! <laughs> This is the way are we building a car, building a car, building a car.
I'm here. Vertical. Number two.
Jest godzina jedenasta i mam przerwę, szczególnie żeby <laughs> zobaczyć, jak tam koronacja poszła chyba. Nie no, żartuję. To sobie zajrzę w domu. O, Arwi do knock knock.
Come.
Arwi? <laughs> Enaya? <laughs> Okay, one more time. Arwi do knock knock.
What?
Yak, okay, what letter is this?
Mama, what is this?
Like?
Monkey.
Yes, what letter is this?
Mama, what is this?
Like T, like?
T. Tiger.
Very good.
O O C T.
Rock.
One.
Okay, yes, you have to be here too, of course. Okay, what letter is this, Arvi?
Me too.
Yes, I recording you too.
Me. Bye. Woo.
Mm-hmm.
Woo.
Okay. Anaya! No, Arvi, this one.
You're my dear.
You are my dear.
Yeah.
<laughs> Okay, dear Arvi.
Hey! My house.
Come to Anaya house?
Yeah.
Hello?
Say that to you, Peter.
Hmm? Where is your blanket and your pillow? Go sleep in your house. Knock, knock.
Who is there?
It's mommy.
Mommy?
Mm-hmm.
No! Mommy! Mommy! Mommy!
Yes. It's cooking.
It's up, it's down.
It's trofia. E, chciałam e, wam pokazać, bo e, jak pierwszy raz bignęło, to Enaja taka śmieszna była. Tak się skuliła i się chowała przed tym. <laughs> Ale co ja chciałam powiedzieć, gotuję mm, coś nowego. Na pewno wam tego nie pokazywałam, bo y, sama robiłam to tylko raz, ale mój mąż sobie dzisiaj zażyczył. Mamy takie coś, tutaj, pokażę. Chana. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa. Hmm. Tak wam pokażę? Nie.
What are, what are you doing?
To jest mega twarde i trzeba to właśnie w pressure cookerze gotować.
What are you doing?
To już trzeci gwizdek. I ona się już przyzwyczaiła. Chyba wcześniej tak często nie była w, tak blisko, jak yy, pedal gotowałam.
Do, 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 do.
Jak train, nie?
Yeah.
W każdym bądź razie taki jakiś miks yy, vlogowy, majówkowy powstaje, <laughs> bo dwa banki holidaye,
Mommy!
hmm, dwa banki holiday, tak tam szybko minęły, a padało w obydwa. W ogóle w nocy też padało, ale rano było ładne słoneczko, więc...
Mommy, come with me to do again.
Careful, careful, careful. Um, oh, okej, let's go there.
Yeah, do
Yy, ale rano było ładne słoneczko, więc zrobiłam szybko pranie, powiesiłam przed szkołą i słuchajcie, dobrze, że to zrobiłam, bo było tak cieplutko, że w drodze powrotnej to naprawdę się w tej bluzie troszeczkę, yy, no może nie zgrzałam, ale było mi ciepło, więc to fajne.
Papa P. It's Papa
W każdym bądź razie naprawdę, are you drinking this or not?
It's Papa P. It's Papa P.
Tak to wygląda. Mam trochę śmietanki, cebuli, yy, chili, wody <laughs> i z pressure cookera tą czanę. Czy plecenie wianków zawsze tyle trwało, czy tylko jak dzieci ci po, po, pospieszają? <laughs> Bo coś na razie krótko. Krótki jest i co chwilę, a już chcę, ja już chcę. I to jest wszystko na dzisiaj, taka majówka, miksówka. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że mm, to sabji wyszło okropne, bo zapomniałam dodać wszystkich przypraw i soli. Po prostu pominęłam ten krok, ale potem zrobiłam jakby jedną cebulę z wszystkimi przyprawami, yy, podsmażyłam to i wrzuciłam do tego i uratowało się. Ale mój mąż próbuje i mówi, ale okropne, już dawno takiego okropnych rzeczy nie robiłam. <laughs> No, a my tutaj budujemy kolejny mm, samochód y, z poduszek. A z wami się żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, pa! Pa, pa?
Papa.
Pa, pa?
Yes, Papa.
What is your name?
My name is Naya.
Mm-hmm.
My